Yo, yo ludziska, z tej strony Killer zero zero jeden dziewięć, a dzisiaj gramy sobie w kolejną starą grę na PlayStation jeden, a mianowicie jest to... O! Doom! E, nie Doom, przepraszam, Quake! Quake! Czekajcie, wypaliłem mu. Jep. O, mięso, dobrze. Na początek pokażę wam sterowanie, gdyż jest dość, dosyć specyficzne. Góra, dół, oczywiście przód, tył. To jest w lewo. Ścinka, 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 o matko, ścinka, lewo, prawo. Uwaga, prawy spust, lewy spust. R jeden, L jeden. Więc jak widzicie, celowanie jest bardzo, bardzo ciekawe. Ale kurde, ścina mi coś z nagrywaniem. Okej, tutaj mam tego. Czekajcie, wychylmy mu się. Niech wie, że tu jesteśmy. Zdaję sobie sprawę z naszej obecności. Jep. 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 Jak widzicie, używam tutaj super shotguna, czyli dubeltówki porządnej. Dubeltówy. Kuźwa, gra mi przycina. I don't know why. Dobra, mamy granaty. Ale może jakiś typek chodzi. Okej. Może zarzućmy w niego szyszką taką. Masz, rozerwij się. A, z railguna dostaliśmy. Dobra, będę schodził z pustami na boki. Dobra. Hmm, ogarnąłbym to inaczej troszeczkę. Ale nie wiem jak. O, cholera! No i te ściny zaś. Nie wiem, od czego to zależy, ale... Dobra. Podejdźmy do niego tak. Cholera jasna, gdzie on jest? Dobra, najwyżej zeskoczyłem po tą. Dobra, leży. Gdzie jest apteczka? A, podnieśliśmy ją. Okej, tam już nie doskoczył, ale w sumie... Tam leży jakaś pierdółka ciekawa. Dobra. Muzyka jest bardzo fajna. Bardzo, bardzo fajna. Pociśniemy sobie chwileczkę. Może uda nam się nie zginąć. No bo ostatnio faile kilka masakrycznych. O, to jest ten twardy zawodnik. Wiecie, muzyka jest kurde porządna. Taka quake'owa, żeby napieprzać kosmitów, czy tam tych szatanów całych. Dobra. Z której strony będą chcieli mnie zajść? Żeby mnie przestraszyli tylko cwaniaki. A baś, to ja się nie lubię. O cholera jasna, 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 jasna. Jak widzicie, gram na easy, więc życia mi nie ubywa. Ale dźwięk lubi przyciąć. Zresztą gra cała. Dobra, wychylmy się do tego pana.
Call of Duty szmato! Dobra. Another one. Ale czemu tak dziwnie wczytuje wszystko i przycina i w ogóle? I chodzi jak piece of shit. Dobra. Podejdź. Okej. Ogarnę troszeczkę technikę łażenia na boki z pustami. Dobra, tam u góry będą lasery, no lasery żółte. Musimy je dezaktywować. Hmm. Ale, o, otworzyły się te drzwi. No nie ścinaj mi się do jasnej cholery. Do, no za, z przyzwyczajenia niestety zdarza mi się nacisnąć prawy spust, żeby strzelić, więc... Bo sami widzicie, X-em się strzela, kwadratem się skacze, ale jak robię jakąkolwiek interakcję, przycina. Dobra, potrzebuję żółtej karty. Którą zgaduję, że znajdę gdzieś za tymi drzwiami. O, no to jest taki wafel, wałek. Wafel, wałek i wszystko na W. Czyli po raz kolejny należy się po prostu cofnąć. Ale dokąd? Czy to były jakieś drzwi ukryte? Dobra, rozpieprzamy ten... Security. A, to tutaj się szło. Mógłbym to od razu odbić. Okej. O cholera. Tam coś pan. Nie. Zaś nie trafiłem. Dobrze, to jest strzelba. Dobra, co mamy? Armora. Po armora się chętnie przebiegnę. Hmm. Kurczę, nie odpaliłem sobie tego stopera, więc nie wiem ile mija, ale chwilkę sobie tak pogram i was zostawię z takim, z taką demówką mojego skilla na padzie przy tym naprawdę dziwnym sterowaniu. Fajny jest multiplayer. Jeszcze go nie próbowałem, ale już mi się wydaje, że jest fajny. Bo jeżeli to jest PlayStation jeden i to miało... Uuu, Gatling. I to miało multiplayera, to to musi być dobre. Naprawdę. Na jednej konsoli do czterech padów, z czego nawet nie wiem, czy PlayStation jeden e, obsługiwało cztery pady. Tak naprawdę. Oho, cholercie. Chole, o, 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 panie! Co pan? Stukł po windzie. Nie, nie blokuj mnie. Spalu jeden. Do góry. Please. Okej. Rozwalmy go. O, blood, krew, wszystko, ziemniak. Głód, samotność. Okej. Yellow laser deactivated. Skoczmy po Gatlinga. Siup! Bulletsy oczywiście. Niestety nie można zapisywać, kiedy się chce. Trochę kwas i ból i samotność, zapomnienie, ale no niestety. A spróbuję sobie tego, tego, tego. Nie, nie machine gun. Chain gun, no właśnie.
Kolejny loading. Ale ta gra jest stara. O cholera, to chyba było to harde. Jeszcze nie, ja nie mam pojęcia, czy sobie z tym poradzę. Muza oczywiście podkręca wszystko elegancko. Mielę cię, frajerze. Za Elgunem. Ale mi gra spowolniła przez tego mielonka. O, w dupę, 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 dupę. Nie ten. Jak shotgun to... O cholera! A to on ma takie rzeczy. No dobra, niestety. Nie pykło. Tyle powiem. No po prostu wzięło i nie pykło. No i jak widzicie, od początku planszy, więc naprawdę do tego etapu trzeba, trzeba naprawdę mieć cierpliwość do tej gry. Call of Duty! Frajerze. Dobra. A ten tu leży. No dobra, ja się z wami tutaj pożegnam, to już widzieliście przecież. Tak więc to był Quake dwa. Być może jeżeli ogarnę live streamy, a mam nadzieję, że ogarnę, to będzie się tego pojawiać więcej na moim kanale. Oczywiście z live streamów. No bo takie ten... renderowanie trwa troszeczkę długo. Okej, tak więc ja się z wami żegnam. Trzymajcie się ciepło. Do następnego razu w starych grach z PlayStation jeden, a może z innych platform. Zobaczymy. Trzymajcie się, cześć.